Cześć! W dzisiejszym odcinku będę mówiła o zmianach, o tym, czym jest zmiana, po co mi ona, jak jej dokonać, a szczególnie jak jej dokonać skutecznie. No i odpowiemy sobie na pytanie, czy tak naprawdę muszę się zmieniać? Zapraszam. Czy musisz się zmieniać? No oczywiście, przecież zmiana jest konieczna, wszędzie o tym mówią, musisz się zmieniać. Wszyscy powinni się zmieniać. Jak się nie zmieniasz, to stoisz w miejscu, a właściwie nawet się cofasz, tak? Nie, no, poczekaj, poczekaj, wróć. Czy muszę się zmieniać? Takie jest pytanie. Czy muszę się zmieniać? No to zależy. Musisz, a raczej możesz, tylko wtedy, jeżeli czujesz, że tego potrzebujesz. Jeżeli to jest Twoja decyzja. W innym przypadku wszystkie naciski z zewnątrz będą tak naprawdę tylko działały jeszcze bardziej negatywnie, będą zwiększały Twój opór przed zmianą. No dobrze, a w takim razie skąd masz wiedzieć, że tego potrzebujesz? Że potrzebujesz jakiejś zmiany? No dobrze jest przyjrzeć się sobie, wsłuchać się uważnie w siebie i odpowiedzieć sobie na pytanie, jak mi jest? Czy tak jak jest teraz, ta sytuacja, moje życie, moje postępowanie, moje relacje, czy to wszystko powoduje, że jest mi okej? Czy mam tego, czego potrzebuję? Czy przede wszystkim, czy wiem, czego potrzebuję? Potem, czy mam to, czego potrzebuję? A jeżeli tego nie mam, to czy umiem się o siebie zatroszczyć? Czy umiem po to sięgnąć? Czy daję sobie to, czego potrzebuję? Czy potrafię szukać? Trzeba być na siebie uważnym, trzeba być przede wszystkim szczerym wobec siebie. Każde oszukiwanie siebie działa tak naprawdę na Twoją niekorzyść. Jeżeli jestem uważna, jeżeli jestem szczera, jeżeli odpowiem sobie na te wszystkie pytania, to wtedy powoli, krok po kroku, mogę dojść do odpowiedzi na pytanie, jak mi jest. Czy jest ok? Czy jednak coś gdzieś nie jest ok? I tym sposobem dojdę wtedy do tego, czy ta zmiana jest mi potrzebna, czy ja jej naprawdę chcę i jeżeli tak, to gdzie, w którym obszarze? I wtedy tak naprawdę dobrze jest odpowiedzieć sobie na kilka kluczowych pytań. Przede wszystkim, dlaczego chcę się zmienić? Dlaczego chcę zmienić tą sytuację, którą teraz rozpoznałam, że jest zła, niewystarczająco dobra, nie taka, jakiej chcę? Co mi da zmiana?
Co mi to da, jak się zmienię w tej konkretnej sferze? Co się wydarzy, kiedy już do tej zmiany dojdzie? Kiedy osiągnę ten swój cel? Jak się będę czuć? Czy to będzie dla mnie okej? No i przede wszystkim, co się wydarzy, jeżeli w tej konkretnej sferze, o której teraz myślisz, nie podejmiesz tej decyzji o zmianie. Czujesz, że coś ci doskwiera, coś jest nie tak, ale co będzie, jeżeli do tej zmiany nie dojdzie? Jak wtedy będziesz się czuć? Jak będzie wyglądało twoje życie? Jeśli już odpowiesz sobie na te pytania, to wtedy kolejno zastanawiasz się i odpowiadasz sobie na pytanie, no w takim razie, co zrobić? Jak dokonać tej zmiany? Już wiem, że jej chcę. Już wiem, w jakim obszarze jej chcę. Już wiem, gdzie chcę dojść. Teraz pytanie, jak to zrobić? No właśnie, jak to zrobić? Bo tak naprawdę zmiana to nie jest żadne nagłe, błyskawiczne wydarzenie. Nie dzieje się z dnia na dzień, przez noc. No oczywiście zdarzają się sytuacje. U każdego. W każdym życiu zdarzają się sytuacje nagłe, które wymagają, a nawet wymuszają na nas zmianę, tak? No na przykład nagła utrata pracy, kradzież samochodu i musisz zmienić swój sposób na przykład poruszania się do tej pracy. Pożar mieszkania, tracisz mieszkanie i to jest ogromna zmiana w twoim życiu, tak? A nawet zgubienie dokumentów, które też wiąże się z wieloma sprawami jakby do nadrobienia, do zmiany, tak? Oczywiście te sytuacje są, one się zdarzają. Ale generalnie zmiana, o jakiej tutaj mówimy, jest to zmiana taka świadoma. Jest to proces, który zwykle jest dość długi. Dość długi, wymagający, ale oczywiście możliwy do wykonania. A jeśli to proces, to oznacza, że wymaga on czasu, że związany jest z przejściem jakichś etapów, tak? Że nie dzieje się to z dnia na dzień, nie dokonuje się tego przez noc. Dzieje się to raczej powoli, systematycznie, dzień po dniu. No, dla przykładu, jeżeli podejmujesz decyzję, że chcesz zmienić swoje nawyki żywieniowe, że chcesz się lepiej odżywiać, może chcesz schudnąć. No, po podjęciu tej decyzji, o tak, chcę, tutaj w tej sferze czuję, że potrzebuję zmiany. To nie jest tak, że kładziesz się i budzisz się rano i wszystko się zmieniło, bo już podjąłeś tą decyzję, tak? Samo podjęcie decyzji to początek. Potem, skoro to proces, to wymaga to czasu przemyślanego działania. Tak samo jak postanawiasz nauczyć się języka obcego, postanawiasz zmienić swoje nawyki związane na przykład z wysiłkiem fizycznym. Każda zmiana, o jakiej myślisz, wymaga czasu.
Warto więc wyznaczyć sobie przede wszystkim ten cel, to gdzie chcę być wskutek tej zmiany, ale też wyznaczyć sobie drogę do tego, określić, dokąd chcę iść i jaką drogą mam tam dojść. Warto sobie to wszystko dokładnie określić, poświęcić trochę czasu na przygotowanie do tej drogi, na określenie etapów, bo im głębiej wejdziemy w dany obszar, tym szczegółowiej i szczerzej sobie odpowiemy na te pytania, gdzie chcę iść, dlaczego mi jest to potrzebne, to o czym mówiłam wcześniej. Tym lepiej nam będzie potem się działało i tym mamy większe prawdopodobieństwo skuteczności swoich działań i osiągnięcia tego celu zmiany, jaki chcemy. No więc jak zacząć? Pomyślmy sobie, ok, już wiem, że chcę się zmieniać, wiem gdzie, myślę sobie, ok, jak to zrobić, jak zacząć? No najpierw zobaczcie, na czym tak naprawdę polega proces zmiany. Spójrzcie na tą grafikę i zobaczcie, na początku jest zaprzeczenie. To jest ten etap, kiedy myślimy, właściwie to nic mi nie potrzeba, wszystko jest ok, nawet jak mi coś nie uwiera, to przecież nie będę tego zmieniać, a właściwie to się nie uda. Po co to robić? Ja nic nie potrzebuję. Jesteśmy w etapie zaprzeczenia. Później, jeżeli już dochodzi do nas gdzieś z tyłu głowy, czujemy, ok, ta zmiana jest jednak potrzebna, ja tego potrzebuję, to pojawia się opór. Ale właściwie po co mi to? To będzie trudne, to będzie długo trwało, dużo wysiłku, a może się nie uda, może lepiej nie ruszać, może lepiej zostać tam, gdzie jestem, tak? Wszystkie myśli, które powodują, że nie ruszasz z miejsca, że tkwisz w tym poczuciu takiego oporu, tej blokady przed działaniem. Jak już ten etap przezwyciężysz, przejdziesz i jednak nie poddasz się w tym swoim postanowieniu zmiany, to dopiero dochodzisz do etapu prób. Podejmujesz próby działań. Zaczynasz działać raz, drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej. Wiele prób, im więcej prób, tym tak naprawdę to działanie może być bardziej skuteczne. No i na końcu, dopiero na końcu tego procesu pojawia się adaptacja do zmian, czyli jakby wdrożenie tych nowych nawyków żywieniowych, nowych nawyków na przykład związanych z nauką języka obcego, jeżeli sobie to postanowiłaś. To jest ten etap adaptacji do zmian. I to dopiero doprowadza do tej prawdziwej, skutecznej zmiany.
To zaprzeczenie i ten opór, które są na samym początku tego procesu zmiany, związane są tak naprawdę z tym, że musisz sobie uświadomić ten moment, tą sytuację, w którym jesteś. Że to funkcjonowanie w danym obszarze po prostu ci nie służy. Że potrzebujesz czegoś innego, żeby czuć się lepiej, pełniej, żeby czuć się być może bardziej skuteczniej w swoim życiu. Musisz więc przyjrzeć się swoim przyzwyczajeniom, swoim nawykom, swoim przekonaniom, sposobie myślenia, tak? To wszystko jest to, czemu się musisz przyjrzeć i zmienić. Zmienić swoje działanie w tym obszarze. Tak jak powiedziałam, świadoma zmiana, o której tutaj mówimy, ta świadoma, planowana zmiana wymaga dobrego poznania siebie, swoich potrzeb, swoich umiejętności, określenia tego, gdzie jestem, czego potrzebuję. I kiedy już to wiem, kiedy wiem, czego potrzebuję, gdzie chcę dojść, kolejnym krokiem jest już określenie sobie tych etapów, tej drogi, która mnie doprowadzi do tego celu. Czyli odpowiadam sobie na pytanie, wiem, gdzie chcę dojść i co muszę zrobić, żeby dojść tam, gdzie chcę dojść. No wyobraź sobie, że idziesz w góry. Postanawiasz, że celem twojej dzisiejszej wyprawy jest zdobycie na przykład jakiegoś szczytu, niech to będzie Śnieżka. Postanawiasz, że chcesz wejść na Śnieżkę. To jest twój cel. No i teraz tak, zanim wyruszysz, zanim wyjdziesz z domu czy ze schroniska, sprawdzasz sobie, jakie szlaki prowadzą na Śnieżkę. Tych szlaków, tych dróg może być wiele. Nie pójdziesz wszystkimi, musisz się na jeden zdecydować. Więc wybierasz sobie jeden szlak, którym dzisiaj chcesz dojść na Śnieżkę. Wychodzisz i idziesz krok po kroku, bo wiesz, że ten szlak doprowadzi cię na szczyt. Być może po drodze zmienisz zdanie, być może coś spowoduje twoje samopoczucie, może kogoś spotkasz, może jakieś okoliczności przyrody, może okoliczności atmosferyczne spowodują, że jednak zmienisz ten szlak, że w połowie przejdziesz na inny, zmienisz trasę, która i tak ma cię doprowadzić do Śnieżki. I to jest okej, tak? Wciąż wiesz, jaki jest twój cel i wciąż wiesz, że nawet jeżeli zmienisz tą trasę, to i tak dojdziesz do celu. Być może też zmienisz ten swój ostateczny cel, być może zdecydujesz, że jednak to nie na Śnieżkę chcesz wejść. Masz dzisiaj takie flow na coś innego i jednak zmieniasz ten swój cel, ten swój szczyt. Chcesz iść na inny szczyt, który jest obok. I to też jest okej, jeżeli czujesz, że w tej chwili tego potrzebujesz i zatem chcesz iść. Zmieniasz sobie po prostu cel. Być może Nie postawisz sobie celu żadnego, żadnego zdobycia szczytu, żadnego wejścia na jakąkolwiek górę. Być może chcesz wyjść ze schroniska i po prostu sobie pochodzić po górach. I to też jest okej. Nie stawiasz sobie celu, nie wyszukujesz sobie wcześniej drogi. To jest okej, jeśli tego potrzebujesz. Ale jeśli masz potrzebę dojścia do określonego miejsca, no niech będzie na tą Śnieżkę, to wyjście z domu bez wyznaczenia sobie jakiejkolwiek drogi powoduje, że zmniejszasz swoje prawdopodobieństwo dotarcia na szczyt, bądź wydłużasz czas. Być może w ogóle tam nie dojdziesz, bo być może będziesz krążył po nieznanych sobie ścieżkach, mając z tyłu głowy, że niby chcesz dojść na Śnieżkę, ale chodzisz drogami, które cię prowadzą nie wiesz gdzie. Więc najważniejsze to poznać te swoje potrzeby. Czego potrzebuję, co chcę zrobić? I wtedy, jeżeli działam w określonym celu ku zmianie, to wiąże się to z określeniem tej drogi. Może kilku dróg, ale na jedno muszę się na początku zdecydować. Jeżeli chcę coś zmienić w swoim życiu, w określonej sferze, na przykład zmienić swoje nawyki żywieniowe, to wiąże się to też z postępowaniem w inny niż dotychczasowy sposób, tak? No, trudno jest, jak to już powiedział Einstein, głupotą jest robić ciągle to samo i oczekiwać innych rezultatów. Jeżeli żywię się w określony sposób i czuję, że nie przynosi mi to dobrego samopoczucia, chcę czegoś innego, chcę poprawić swoje nawyki żywieniowe, to muszę je po prostu zmienić. Jeżeli ich nie zmienię, to nie zmienię swojego sposobu odżywiania. Wiąże się to z wyjściem z tego bezpiecznego dla mnie, znanego mojego mi miejsca, czyli wyjściem ze strefy komfortu. Strefa komfortu to właśnie miejsce, w którym jest mi wygodnie, jest mi wszystko znane, działam właściwie praktycznie na automacie. To są wszystkie te nawyki, przekonania, takie schematyczne funkcjonowanie, do którego właściwie już nie przywiązuję więcej uwagi. A zmiana wymaga bardzo dużej uwagi, bardzo dużej uważności na siebie. Bez tego nie ma tak naprawdę prawdziwego postępu, nie ma rozwoju. Nie ma tej autentycznej zmiany. Jeszcze raz to przypomnę. Nie można dochodzić do czegoś nowego, nie zmieniając dotychczasowego postępowania. Nie da się.
Podsumowując, dzisiaj mówiliśmy o tym, czym jest zmiana. O tym, że zmiana to proces. To nie wydarzenie, które dzieje się z dnia na dzień. Proces trwa w czasie. Ważne jest tutaj poznanie siebie. Ważne jest oznaczenie kierunku, w którym chcesz iść, celu, do którego chcesz dojść. Istotne jest określenie drogi i etapów tej drogi, która Cię zaprowadzi do tego celu, do tej zmiany. No i tak naprawdę najważniejsze jest działanie. Bez działania nie ma efektów. A jeżeli czujesz, że potrzebujesz zmiany, albo po prostu czujesz, że coś Cię uwiera, coś jest nie tak, ale jeszcze nie wiesz gdzie i dlaczego i co to jest, to zapraszam Cię, pozostań tutaj ze mną. Zapraszam Cię do przejścia tej drogi zmian razem ze mną. Będę tutaj na tym kanale mówiła właśnie o zmianach, o tym, czym one są, z czym się wiążą, jak ich dokonać, a przede wszystkim jak ich dokonać skutecznie, jak się motywować, jak radzić sobie ze stresem, z sytuacjami trudnymi, jak wprowadzać te zmiany w swoje życie, jak sięgać po swoje cele. Po prostu jak kierować swoim życiem w poszukiwaniu zadowolenia i takiego poczucia pełni. Już teraz możesz ściągnąć takiego workbooka zmian, który pomoże Ci przejść ten proces zmiany w obszarze, który sobie wybierzesz. Możesz go ściągnąć na mojej stronie www.kubeksensu.pl. Zapraszam Cię na Kubek Sensu. Subskrybuj też ten kanał, by czerpać dla siebie z tego, co Cię buduje, co rozwija, co Cię prowadzi do lepszego samopoczucia, nadającego Twoim działaniom sens. Zapraszam Cię i do zobaczenia. Cześć!